Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Będziemy, tak jak w poprzednim odcinku, będziemy zarabiać. Czyli jedziemy tutaj na ciężkie oczywiście. Mamy dziewiątki, więc to nie jest dobra nowina, wiadomość. Okej, nice. Dobra, czy ja jadę tutaj tylko sama z nimi? Dobra. Kurna, myślałam, że został. Nie wiem, jakiś skok pingu. Nie mam pojęcia dlaczego tak. Dobra, tylko krytyczny. Nie przebiło. Kurna, ale szkoda. Kurde. No, nareszcie. Ileż można było czekać? Pewnie gdzieś tam jest ten udes. Ale zrąbałam, cisnęłam przez przypadek okienko Windowsa. No i się mi wyświetliło karta. W sensie, no wiecie, co się wyświetla. O, kotek mi wbił. Dobra, został, nice. Moim zdaniem tutaj będzie któryś. Tak myślałam.
Ajajaj, spóźniłam się trochę. Może oni wszyscy są tam, na bazie. Trzeba jechać. Porobią ich, ale i tak pojadę. Już nie wiem, czy jest sens, lepiej chyba nabijać punkty już. O, tak myślałam. No, całkiem niezła ta bitewka. Jest git. Mamy LCK. Oni mają Isa, Luwy. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że będzie git, nie? Ha! Mam cię! A rykoszet już. No co za arta. Okej, on z obeków strzelał. On gdzieś tu jest zielony, widzę. Ha! Ale szkoda, że go tam nie tam. Ała, ale nie przebił dobrze. Kurde. Ale szkoda, bo ten Saladin tam. O! Nie wiedziałam, że się świecę. Naprawdę odbiłam się od lighta. Pytanie, gdzie ten udes był. On był, jak ja tu przyjeżdżałam, ze skałki zjeżdżałam, czy gdzieś tu, w linii prostej. To gdzieś tutaj stoi. Ej, no myślałam, że pojedzie do przodu, nie? Dobra, nic sobie nie zrzuciłam, nie uszkodziłam. <clears throat> Ej, no to taka średnia bitewka. Myślałam, że lepiej pójdzie.
Powiem wam, że specjalnie chciałam pojechać siódemką, bo to jest premium, co nie? Tam ten, znaczy ten taki jakby specjalny pojazd premium, nie pamiętam dokładnie. Chyba premium. Więc tym też mogę zarabiać i chciałam właśnie sobie zarobić, ale no na dziewiątkach i na ósemkach nie dam rady, więc wątpię, że zrobię jakiś dobry wynik i na czymś tutaj zarobię. Pojadę tutaj, gdzie jest toper. <clears throat> Ewentualnie przyjadę tam dalej, ale ja chyba jestem za wolna i już za dużo tutaj ich jest tutaj, żeby chyba przyjeżdżać, bo to będzie zbyt ryzykowne. Mimo że się część podbija, bo nie będzie wiedziało, gdzie po prostu we mnie strzelać. Czekajcie, mnie przebił. A, tutaj. Czyli T29 z APCR-ów przebija dolną pytę.
Lost a track. We're stuck here. We fixed the track. Get going.
No czemu?
Enemy armor is damaged. We've just dinged them. Penetration.
A. O kurde, Emil. A!
Penetration. Ready to fire. We've hit them, but we didn't penetrate their armor.
Kurde, czemu ja tak nie robiłam?
Let's find another target. Enemy armor is damaged. That one bounced. Penetration.
A! Dobra. <laughs> Co to było? Ja nie wiem. Ale no... Masakra. Wiecie, co wam powiem? Nie wiem dlaczego. Trafiam znowu na dziewiątki. Nie mam pojęcia dlaczego. Chciałabym wiedzieć naprawdę. Ała. Prawitia. No nie. No, odbił się, właśnie o to chodziło mi. Będzie bolało. Widziałam. Dobra, bo już myślałam, że nie trafię w niego. No kurde. Ale stypa. Ale dobrze, że oni podjechali tutaj od tyłu, bo jakby nie podjechali, to ja myślę, że byłoby tutaj kiepsko z nami. Jedź tym ten H. Przecież zanim ja tam dojadę, to będzie już koniec, nie? <laughs> Tak to będzie naprawdę. Naprawdę. Ej no. A, tu są jakieś skałki, dobra. To jest koniec. Bo tutaj już mi nie idzie, już tak nie mi nie idzie, jak nie chcę. No po prostu już chyba moja głowa wysiada. Więc zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!